Cześć, tu Radosław Kużel, a to jest Prosta Strategia. Kanał dla właścicieli mikro, małych i średnich firm, którzy mają już dość życia w ciągłej bieżączce, życia z dnia na dzień, mają dość tego, że to firmy zarządzają nimi, a nie odwrotnie. Nie będziemy mówili tutaj o korporacyjnych rozwiązaniach, będziemy mówili prosto, po ludzku. Nie będziemy mówili o cudownych rozwiązaniach, które sprawdzają się wyłącznie na postach na LinkedInie. W każdym odcinku porozmawiamy o konkretnym problemie, z którym borykają się małe firmy w Polsce. Zaproponuję również rozwiązania tych problemów w taki sposób, abyś mógł, mogła wdrożyć je w swojej organizacji w najbliższym czasie. W dzisiejszym, pierwszym odcinku powiemy sobie o tym, z czym zgłaszają się do mnie właściciele mikro, małych i średnich firm. Opowiemy sobie o transformacji. Według słownikowej definicji transformacja przedsiębiorstwa to proces głębokich zmian w funkcjonowaniu organizacji, obejmujący strategię, strukturę, technologię i kulturę, którego celem jest poprawa efektywności i dostosowanie do otoczenia. A teraz z polskiego na nasze. Transformacja to moment, w którym firma musi się zmienić i dostosować do otoczenia rynkowego. Nie chodzi o rewolucję ani modne hasła. Chodzi o to, że sposób, w jaki firma funkcjonowała do tej pory, nie jest już aktualny i nie daje biznesowych korzyści. Przestaje pasować do tego, jak działa dzisiejszy świat. Transformacja to porządkowanie, dostosowanie i ustawienie firmy tak, żeby mogła iść dalej w sposób szybki, zwinny, przemyślany i zgodnie z obranym kierunkiem. Jednym z najczęstszych powodów, z jakimi trafiają do mnie właściciele mikro, małych czy też średnich firm, jest spadająca sprzedaż. Właściciel zauważa, że mimo wykonywania tych samych działań, efekty sprzedażowe są mniejsze, słabsze, niższe. Właściciel wtedy zaczyna zastanawiać się i zadawać sobie pytanie, co się właściwie stało, co się właściwie dzieje. Pierwszy powód to utrata dopasowania do rynku. Zmienili się klienci oraz konkurencja, a Twoje zachowania zostają takie same. To nie problem z handlowcem, to brak obranego kierunku i brak pracy wynikającej z jasno określonej strategii sprzedażowej. Badania pokazują, że firmy, które nie aktualizują swojego modelu biznesowego, potrafią stracić nawet kilkadziesiąt procent przychodu w ciągu 2 lat. To nie moment, w którym należy robić kolejną promocję, tylko czas na konkretną zmianę i sposób myślenia o sprzedaży. Drugi powód to brak skalowalności. Firma doszła do sufitu, a więcej klientów nie oznacza więcej zysku, a wyłącznie więcej chaosu. Sprzedaż stoi w miejscu, bo system nie nadąża. To moment, w którym nie wystarczy więcej pracy. To moment, aby opracować jasną strategię, strukturę, procesy. Trzeci powód to stare podejście do sprzedaży. Robimy to samo co 5 lat temu, a rynek poszedł dalej. To tak, jak gdybyśmy chcieli sprzedawać kasety, W czasach Spotify'a. Transformacja w tym przypadku to nie jest kaprys, a warunek przetrwania Twojej firmy. Drugi powód, dla którego firmy przechodzą transformację, to bałagan, którego nie są sami w stanie już ogarnąć. Każdy dzień to gaszenie pożarów, a właściciel, dyrektor czy też menadżer ma wrażenie, że to firma zarządza nim, a nie tak jak powinno być. Pierwsze źródło chaosu to brak systemowego myślenia. Wszystko działa na czuja. Nie ma procesów, zasad, ról ani obszarów odpowiedzialności. Decyzje podejmowane są ad hoc, a każdy dzień kończysz z pytaniem, co się dzisiaj zawaliło. To naturalne w małych firmach, jednak prowadzi do wypalenia i blokuje rozwój. Transformacja zaczyna się wtedy, gdy właściciel ma już dość życia w bieżączce i zastanawia się, jak przygotować firmę, aby mogła ona funkcjonować bez jego udziału. Drugie źródło chaosu to zbyt szybki wzrost organizacji. Firma rośnie, klientów przybywa, ale struktura nie nadąża. Nie ma procedur podziału zadań, a każdy nowy pracownik to zwiększający się bałagan zamiast porządek. To moment, w którym trzeba przejść z zarządzania intuicyjnego na zarządzanie i myślenie systemowe. Badania nad MŚP pokazują, że większość firm nie upada z powodu tego, że nie mają wystarczającej ilości klientów, a z powodu wewnętrznego bałaganu. To właśnie chaos zabija tempo, motywację i jakość w naszych organizacjach. Trzeci powód transformacji firm, z którymi trafiają do mnie właściciele, to sukcesja. To moment, w którym właściciel zastanawia się nad tym, jak przygotować firmę, aby mogła ona funkcjonować beze mnie, aby mógł przekazać ją dziecku lub innemu menedżerowi czy też dyrektorowi do zarządzania. Jest to często jedna z najtrudniejszych decyzji w życiu przedsiębiorcy, zarówno emocjonalna, jak i organizacyjna. Większość ludzi myśli, że sukcesja to wyłącznie przekazanie sterów dziecku lub menedżerowi, a jest zupełnie inaczej. Sukcesja jak transformacja to proces, w którym przygotowujemy firmę do przekazania ją właśnie dziecku, menadżerowi lub innej osobie, która będzie od tego momentu zarządzała całą organizacją. Jest to moment, w którym przygotowujemy organizację do tego, aby mogła ona swobodnie i bezpiecznie funkcjonować bez właściciela. Badania pokazują, że aż 70% sukcesji w małych firmach kończy się niepowodzeniem, bo przekazana została wyłącznie odpowiedzialność, a nie był to cały proces, w którym organizacja została do tej sukcesji przygotowana. Najczęstszy błąd? Właściciel chce przekazać stery, jednocześnie nie chce przekazać kontroli nad swoją firmą. Czwarty powód transformacji jest najbardziej niebezpieczny, a jest nim właściciel z zajawką. Właściciel słucha inspirującego podcastu, obejrzy odcinek na YouTubie, czy też przeczyta inspirującą książkę, I wraca do biura z pomysłem na rewolucję. Zmieniamy logo, procesy, strukturę, czasem nawet ludzi. Problem w tym, że nikt nie zadał sobie podstawowego pytania. Po co? Nie mamy danych, nie mamy diagnoz, nie mamy planu. Mamy wyłącznie emocje właściciela. Emocje, z którymi zespół spotyka się często, ponieważ ten typ właściciela przychodzi do firmy najczęściej raz na 2-3 miesiące z jakąś nową ideą. Takie motywacyjne transformacje najczęściej kończą się po 2-3 tygodniach, gdy gaśnie motywacja właściciela i zespołu lub właściciel wpada z nowym pomysłem. Badania pokazują, że takie transformacje organizacyjne w 70% kończą się niepowodzeniem, ponieważ nie mamy planu, diagnoz, nie mamy opracowanego po co, a w grę wchodzą wyłącznie emocje. Zajawka po podcaście to pułapka, w którą wpada wielu przedsiębiorców. Chwila inspiracji zmienia się w chaotyczną zmianę. Jednak transformacja to przygotowany proces, w którym postępujemy zgodnie z planem, a plan powstaje na podstawie danych i diagnoz. Dopiero w tym momencie jesteśmy w stanie zacząć prowadzić organizację w sposób jasny, przemyślany, w kierunku, w którym sobie wcześniej obraliśmy. Nie potrzebujemy rewolucji, potrzebujemy właśnie jasnego planu. To był pierwszy odcinek Prostej Strategii, a poruszyliśmy dzisiaj trzy najczęstsze powody, z którymi trafiają do mnie właściciele mikro, małych i średnich firm, aby zacząć transformację. Przestrzegam Cię przed tym, abyś Ty nie był tym zajawkowiczem i zawsze działał zgodnie z wcześniej przygotowanym planem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.